Zodiakalny Strzelcu, oto Twoje czytanie na kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Najpierw sprawdzimy, jaka energia Cię prowadzi przez ten miesiąc, a później poznamy więcej szczegółów z dodatkowymi kartami, także warto zostać do końca. Jaka energia prowadzi Strzelca w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego? O, dwie energie. Tutaj, ojeju, trzy energie, wow, Strzelcu, niesamowite. To znaczy, że ten miesiąc jest dla Ciebie potrójnie ważny. Wow, jakie piękne karty. Miłosierdzie, święte miejsce i świetlana przyszłość. Wow. Dla wielu z Was to jest jeden z najważniejszych miesięcy w Waszym życiu. Dla niektórych nie aż tak, słyszę, ale też bardzo ważny, bo to jest miesiąc, w którym będziesz podejmować decyzje na temat swojej przyszłości, będziesz zapewniać sobie świetlaną przyszłość, która Cię czeka i słyszę przez kolejne miesiące, jakby tutaj zaczyna się, jakby startuje rakieta, słyszę, ze świetlaną przyszłością zaczyna się, dlatego że w końcu tak jakby poprzez miłosierdzie w stosunku do siebie i innych, poprzez przebaczenie też, ale słyszę, że to już wcześniej się dzieje w marcu dla wielu z Was, kreujesz w sobie święte miejsce spokoju i dlatego możesz kreować świetlaną przyszłość dla siebie. E, oprócz tego słyszę, że wielu z Was, e, <laughs> nie wiem dlaczego akurat tak słyszę z tą kartą, ale będzie się przeprowadzać, zmieniać miejsce zamieszkania, albo będziecie właśnie planować to ze swoim partnerem, mężem, żoną, w takie miejsce właśnie, nie chodzi tutaj o święte kościelne, tylko takie święte dla ciebie, dla twojej rodziny, jakieś takie lepsze miejsce, pełniejsze energii miłości. Jeżeli nie będziesz się przeprowadzać, no to to jest właśnie to, że twój wewnętrzny świat bardzo się wzbogaca, wzbogaca. Nawet jeżeli się przeprowadzasz, to twój wewnętrzny świat też będzie się wzbogacał, tak? Więc tutaj wielki rozwój i też jakieś oświecenie co do twojej przyszłości, bo tak jakby wielu z Was będzie w medytacji yy, otrzymywać wskazówki też, dlatego to będzie też miesiąc skupienia, miesiąc skupienia na twojej świetlanej przyszłości. Co zrobić, jak to zrobić, w jakiej energii. Tutaj będziesz zaczynać yy, Coś nowego też słyszę. Wow, niesamowite. Wezmę te karty przewodnie tu na górę i zobaczymy zaraz więcej szczegółów dla Ciebie. Tutaj oczywiście sytuacja Twoja materialna się poprawi, o tym mówi karta Lakshmi, to dla tych z Was, którzy się trochę martwili o to ostatnimi czasy. A jeśli to czytanie jest dla Ciebie pomocne, to proszę polub je, skomentuj, wyślij do kogoś, to bardzo pomaga mi rozwijać mój kanał i szerzyć dobre wiadomości dla większej grupy osób. Strzelcu, a teraz więcej szczegółów dla Ciebie na temat kwietnia. No widzę ważne rzeczy, bo już zielona karta jest. <laughs> No, mówiłam, mówiłam, że świetlana przyszłość co do finansów. Finanse bardzo się poprawią. Tutaj widzę, że w marcu już zaczynacie załatwiać jakieś sprawy urzędowe, prawne. I tutaj w tej sprawie wszystko się uda, chociaż mogła ona trwać dłużej niż się tego spodziewaliście. W marcu może już jest jakiś pierwszy przełom, ale w kwietniu jakby on się kontynuuje. I tutaj widzę właśnie, że mogło to trochę trwać, bo tutaj mamy kartę personalnej podróży, która zapewni Ci sukces. Tutaj ta karta też mówi o tym, że cokolwiek się nie dzieje, warto być w energii spokoju. O tym też mówi Twoja przewodniczka Kuan Yin. Przestań oceniać siebie i innych, otwórz oczy na dobro i miłość, które są w każdym z nas. Może były jakieś przejścia, zwłaszcza w marcu, yy, z prawem, z dokumentami, z czymkolwiek, ale to jest część Twojej podróży, która zapewni Ci dużo rzeczy materialnych, no i właśnie to bogactwo. I widzę, że tutaj już w kwietniu to się zaczyna spełniać, tak jak to już czułam z tych pierwszych kart. Jakie jeszcze mamy wiadomości dla Strzelca? Bardzo dużo wiadomości <laughs> dla Strzelca. Mm, tak, te jakieś problemy z dokumentami, to było tymczasowe. Widzę, że tutaj w kwietniu już raczej yy, nie będziesz za dużo o tym myśleć, Strzelcu, yy, bo to właśnie, to miała być, znowu potwierdzenie, to miała być jakaś ważna podróż dla Ciebie, żeby się czegoś nauczyć, dowiedzieć i dzięki temu teraz masz doświadczenie, czujesz się pewniej i to też Ci daje rozwój, jeśli chodzi o sytuację finansową. Jak poprawią się Twoje finanse, to taka mała wskazówka od Wszechświata, uwaga na chciwość, żeby potem nie chcieć za dużo naraz robić, żeby się nie zamęczyć, tak słyszę.
I tutaj tak, Wszechświat mówi, że Twoją świetlaną przyszłość zapewni Ci to, żeby nie obniżać swoich standardów w żadnym temacie. Czy to jest miłość, czy to jest praca, zasługujesz na to, co najlepsze i pamiętaj o tym. W kwietniu też otwierają się przed Tobą nowe drzwi do nowych możliwości. No i tak jak mówiłam, widać, że zaczyna się coś nowego. Karta gniazda, tutaj ona też mówi o rodzinie, także to potwierdza dla wielu z Was to budowanie nowego gwiazd-, gniazda w jakimś świętym, cudownym miejscu dla Was, takim pełnym dobrej energii. No i właśnie w kwietniu zaczynasz ruch do przodu w tej podróży budowania swojej świetlanej przyszłości i spełniania swoich marzeń, ale nie tylko swoich marzeń, a także marzeń swojej rodziny. Także tutaj naprawdę kreujesz swoją świetlaną przyszłość i swoje święte miejsce. Wow, Strzelcu! Jeśli chcesz mieć pełniejszy obraz swojej sytuacji, to można u mnie zamówić czytanie prywatne. Jeśli Cię to interesuje, to napisz maila. Można takie czytanie też wygrać. Zasubskrybuj mój kanał i przeczytaj opis tego filmu. Zapraszam na czytanie prognozę roczną na cały rok dwa tysiące dwudziesty czwarty dla Strzelca, energie ogólne oraz miłość. Te filmy pojawiają się na ekranie. Dziękuję i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.